Nie, zostawić na tą rękę.
Siemaneczko widzowie, tu ja, Dawid Kłak, dzisiaj nagrywamy gry Minecraft. Jesteśmy na mojej własnej wiosce, bo byliśmy na Kamilach. Kamila jest moja wioska, jakby to jest Kamila. Ach, więc to jest moja wioska, widzowie, więc będziemy tu dzisiaj grać.
Tu się zawija i Kamil mam złamaną rękę, patrz.
Mam tu taki fajny domeczek, siema. Proste. Tu jest normalne, tu normalne, a to jest taka tabliczka. Łóżeczku, mhm. Na dół tu jest ten, oczywiście. Yy, nie może być wioski bez Kamila. To jest kolejka, tylko wam pokażę. Kamil ma taki dziwny domek, powiem wam. Ej, jedyny domek, który dziwny Kamil. Kamil. Mam tu ze śmieciami. O Jezu, pokażę wam coś fajnego. Nie, nie, po prostu epic. Tu jeszcze ogromne bambuszy. I jak ja wychodzę z domku, i epic mam, nie, ja pokażę wam, nie, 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 nie. Dwie rzeczy epickie. Pandziulki Pandland. Jedna się nazywała jest te, czekaj. Pandziura, a reszta to się nie mają imion, niestety jeszcze. Bo one, jak ja miałam bambusza, to wszystkie po prostu przyszły sobie powoli te, więc ja wszystkie, na początku miałam tylko dwie pandy i sobie je nazwałem, bo widziałem. Akurat no. I ogólnie to jest tutaj takie bambuszowe wejście. Patrzcie, trzeba zrobić jakoś. Ale tak trudno trochę wejść na przykład. U. A, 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 nie da się wejść. Nie. Ogólnie jest taki fajny biom. Ja widziałem tutaj, się oglądałem i sobie, jak to jest ładnie. Tutaj będzie moja wiocha, wiocha, wioska, nie wiem jak to nazwiemy. Jeszcze nie wiem. Okienko takie fajne. Mam zbroję już netherite'ową, ale idę do netheru, więc po więcej netherite'u. Nie. I gdzie jest zbroja? Łe, he, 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 nie zbroi netherite'owej. Czekaj, mam, miałem, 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 miałem. Ty, tutaj jesteś. Tak, ale jeszcze idziemy do, do netheru po więcej netherite'u. Mam mało netherite'u ogólnie. Dobra, to no chyba ten filmik to nie będzie taki krótki, bo mieliśmy zrobić krótki filmik, ale dzisiaj będziemy budować, budować.
Zobacz. Tak, widzowie, a co? Bie- najpierw bierzemy bambuszy. Nie, no, najpierw bierzemy drewno, dobra. I nie wiem, drewno to nie wiem, bo ja byłem, się przeprowadzałam i zebrałam drewno, nie mało. I ogólnie byłem na takiej wieżyczce, byłem na innym biomie i tutaj przyszło. A ja się w takim samym biomie zespełniłem i tu też było dużo tych, tych. Powiedzcie, co byście chcieli, żebyśmy tutaj zamieszkali. Bo w ogóle na moim vlogu, na moim głównym kanale powiedziałam, że komentować, ale niestety, ale tam nie dało się komentować. Nie wiem dlaczego na vlogach się nie da. U mnie nie da się na vlogach, wiecie. Mam nadzieję, że będziecie komentować na odcinkach kanalnych.
Mogę?
Bo na tym kanale nie tylko będą vlogi, ale więcej vlogów.
Chyba na czym to piszę i znowu.
Więc widzowie, wiecie. Ogólnie wszystkiego najlepszego z y, tłustego czwartku. Nigdy się nie gada, że wszystkiego najlepszego, tylko ogólnie czwartek, fajnie, fajnie, fajnie. Bierzemy sobie te z bambusza.
Ja serio.
Ej, co tam jest? Ja tylko nie biorę może. Ja właśnie, bo my jesteśmy w tym biomie i są papugi. I byśmy mogli mieć papugi, widzowie.
Co ty muszę pisać? Na lustrze, mamy już
Papuszki. Chyba, bo co to zniszczyłem? Jedno będzie, żeby to po prostu rosło.
Na pralce?
Później to będziemy rozmnażać tak, że nie że w tym sensie, że rozmnażać, rozmnażać. O, zielona papuszka. Tam może znajdziemy jeszcze takie papuszki. Widzowie. O ile ja mam? Widzowie, widzowie. Ogólnie zrobiłem tamtym z was zniszczyłem. Nie wiem, czy to w ogóle działa na papuszki, więc chciałbym sprawdzić. Chciałbym tą zieloną papuszkę. Widzowie, widzowie, myślę, że ten papuga, widzowie, że ta papuga robi dźwięki ogólnie, widzowie, takie, e, e, jakby to powiedzieć, no, po prostu jaka.
Kamil, chodź, wsiadaj, szybko!
Ja powiedziałem, ale okej.
Mama dalej nam.
Okay. Okej, widzowie. Dobra, widzowie, ogólnie zrobiłem tą papugę. A wy pewnie myślicie, ale na kreatywnym, a nie, ja tam byłem i, i tam nie wystarczyło te nasiona, więc zobaczyłem bambu, te arbuza i szybko nasiona arbuza. I siup, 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 wyszedłem se, łap, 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 ma, i mamy pad.
Siądź, siądź. On wstał? Widzę i widzowie, ogólnie mam sposób, jak zawsze ściągać y, tych, jak mi nie więcej. Ogólnie mam nadzieję, że mm, nic się nie stanie. Tutaj musiałam zniszczyć niestety moje bambuski. Hmm. Widzowie, nagle ja, y, nagle mi przycięło Minecrafta i nagle wyszłem. Bo wiecie? I dostałem książkę od Nubka i patrzcie, patrzcie, patrzcie. Od Nubka, autor Nubek. Oryginał. Wejdź na płytkę, nic ci się nie stanie? Niby po co bym miał wejść na płytkę? Założę się, że tam jest T N T.
Po co to ja mówiłam? Jak wiem, że się nie ustawiać.
O nie, kliknąłem! Nie chciałem, żeby naprawdę ja powiedziałam, że na, na pewno tam jest T N T, nie chciałem, naprawdę. Oj, jedno, skończyły Punkland. Nubek, ty! Ty nubie głupi! Obsrane nubie, co ty robiłeś? Ja przypadkowo tu kliknąłem, widzowie. Nubek pewnie mi przeciął ten Minecraft, Nubek to pewnie haker, nie? Nubek to pewnie haker. Przeciął Minecraft na chwilę i zostawił wiadomość. Sprankował mnie ten nub. Widzicie? Widzowie, nubowi się nie ufa. Nubowi się nie ufa. Ale jak on jest na tym serwie, nie? Pewnie, dos- pewnie ten, ten tak, kolorownika się spadajcie na jego kanał, no dał mu I P. Ja wam mówię, pewnie ten tak mi dał I P i co? A drzwi mi... O, mi drzwi zeżarły, debil. Widzowie. Dobra, jemy. Kurde, teraz widzę, że ja mam... Muszę zakryć, bo tak to było nie wiadomo, czy w ogóle tutaj jest. Patrzcie co. Ten, że jak ktoś mi spali domek, to widać, że takie, ej, coś tu nie ma nic tego. Takie, tu jest druga warstwa. Tak, druga warstwa. Coś takiego. To jest takie słabe. Ja to zakupuję drzwi, te moje wejście do domku. Jakie słabe. No co za nubek, nie. Głupi nub. O no nie wiem. Jak tak można? Jak tak widzowie można? Dlaczego ja mam tyle staków? Myślałem, że mam tylko stak. A dobra, tego bambuszu. Tak dużo. D ale dobrze z nim zginęłem i dobrze nie ten.
Co? Co? Ogólnie ta scena to była takie też, że znalazłem wiaderko. Nie, czy widzieliście przed chwilą i ogólnie znalazłem wiaderko. I zobaczyłem coś tam, ale nie wiem co. Nawet nie patrzyłem, widzowie. Czekaj, nie, ja to chowam kilowka. Patrzcie, mam zbrojeczkę będą, idę. Nubem na wojnę. Siup. Siup. O kurde, co to jest? Lawa? Nie, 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 moja łopata! Nie, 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 nie ma, nie ma, nie, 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 łopata! Piecyk, no, no. I... Jezu, tu się już robi noc! A! A, nie, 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 ja wychodzę, ja wychodzę, ja chciałem tylko wyjść tutaj, a! Powiedz mi, papuszko. Co zrobiłem to? Dobra. Dobra, na chwilę. I patrz, widok. Stałem. O, ale o, miałem koszmar, że... O, nie no, lawa naprawdę tu jest. Nie, ja tutaj nie, ja lubiłem zbroję, widzowie. Ja lubiłem zbroję. Ty, to co za gówniana lawa. O nie! Nie ma. Prawie wyrzuciłem miecz. Najchętniej bym wyrzucił to. O, patrzcie. Hop. I hop. O, dirta. Nub jakiś tu widzi. I palę twojego gównianego dirta. Tak. Nie, nie. Nie. O. Ej, widzę, zyskałem. Zyskałem mieczyk. O, o, o. Chowam, chowam mieczyk. Widzowie. O, ale kozak. Ale jestem odporny na lawę. Czekaj, czekaj. O, widzicie? Ale essa. Ale essa, widzowie. Teraz patrzcie. Jakim... Nie, nie, no nie. Patrzcie. Ty, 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 ty. No nie, no. Widzieliście, co to się udawało. Idę do wody. Co tu robi zombie? Jest sobie podpalony. No co dzisiaj lawą? No kolejny ząbek podpalony, widzowie. No Jezu, nawet nie zrobiłem przez to do wody. Ale dziwne. Ej, ja się teraz tak bawię, widzowie, z wami. Nigdy nie padnę lawy. Nigdy, nigdy. Nie, Jezu, prawie padł. O! Aj, co lawa jest gówniana, jest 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 lawa to kill. Patrzcie. Patrzcie na to, co teraz wam pokażę, widzowie. O, ha, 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 ha. Nubeczku, nubeczku.
Nubek. Nubek.
Ale ty na mnie wylać wodę.
Dirt to gówno. Dirt to gówno teraz. Palę twój dirt, nubek. Tak.
To jest
Od razu widzowie palę ten yy, śmieci. E, no dobra, widzowie, patrzcie. Patrz. Nubek, nubek, palę ci dirta. Palę dirta, distuję dirt. Widzowie, on mi przeszkadzał mój brat. I dobra, widzowie, patrzcie. Koniec sojuszu z nubem. Walać jego głupiego dirta. Nie no, wpadłem do tej. Nie, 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 nie.
Kawał sam.
Jezu, ja chcę wyjść, ja chcę wyjść. O kurde! Nie, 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 nie. Ja to, ja to lubiłem, ja to lubię. Widzowie. Jezus Maria! Ja szybko idę tam. Bogam, bogam, bogam. Jest! To, ej, czy itemki netherite'owe są y, odporne na lawę? Napiszcie, widzowie, bo tutaj jest lawa i ja przeżyłem, ale nie mam spodni. Patrzcie. <laughs> Napiszcie, ja szybko tą lawę. Nie ma żadnych budulców nawet, Jezu. Ach, a nie! Wpadłem. Widzowie, widzowie, co za śmieć ten nubek. Nubek to śmietnik. Nubek to śmietnik. Od teraz nubek to śmietnik.
Ale nie wywal.
Ej, nie, na koniec pokażemy nubkowi, jak palemy jego dirta.
Nie rób tego.
Palę dirta!
On... on...
Ej, nubek, to jest um, ostateczny pokaz do wojny, że mamy wojnę. Że nie mamy wojny, ale ogólnie jeśli jeden prank, to będziemy żyli po prostu. Palę dirta. No i śmieci jakieś. No i lawę teraz palę. <laughs> Haha, lawa zniszczona. No, nubek. Wiemy to. Przestań. Yy, w ogóle niedługo będzie odcinek z Braula. Ten filmik jest najdłuższy na świecie. czternaście minut, widzowie. O nie, mój brat yy, tutaj broni, ja idę.